Czy jasnowidzenia da się nauczyć? Da się nauczyć. Jak to jest widzieć wizję? Jak się ją widzi? Czy to jest podobne do tego, jak sobie na przykład wyobrażasz jakieś miejsce? Czy jest coś, czego nie można przewidzieć? Czy sny są rzeczywistością w innym wymiarze, świecie? Czy jasnowidzenie to grzech? Czy sny mają znaczenie przeznaczenia? Czy jasnowidzenia da się nauczyć? Da się nauczyć. To znaczy, ja to powiedziałem w sposób bardzo uproszczony. Czy miłości da się nauczyć? Możemy o niej mówić. Ale czy potrafimy tak naprawdę kogoś, kto nie kocha, nauczyć miłości? Nie, on musi zapaść na miłość. On musi naprawdę się zakochać. I wtedy będzie to dla niego oczywiste i piękne. Każdy może czuć, ale każdy musi, <laughs> no właśnie, odpowiednik miłości. Jak to jest, o zaraz, widzieć wizję, jak się ją widzi? Czy to jest podobne do tego, jak sobie na przykład wyobrażasz jakieś miejsce? Nie, to nie jest do tego podobne. Wizja jest czymś nagłym. To tak, skupiasz się na czymś, nie wiesz, nie wiesz, nie wiesz, nie wiesz, nagle bach i wiesz. Ale to jest tak, jak działa nasza pamięć. Czasami zdarza się nam coś zapomnieć. Jak on miał nazwisko? Jak? No mam na końcu języka. Zapomniałem. Mam na końcu języka. Nie wiesz. W końcu próba skupiania się. Nic. I mówisz, wiesz co, nie powiem ci, jak miał nazwisko, bo nie dam rady. No zapomniałem, koniec. Zajmiesz się całkiem czymś innym i raptownie bach! Przecież tak miał nazwisko. Tym też jest wizja. Podobna. To jest jedna chwila. Nie widzi się sen. Od razu się wie. Czy jest coś, czego nie można przewidzieć? Myślę, że to może być własna śmierć. Tfu, tfu. Kolego drogi, żyjemy w świecie krążącej informacji. Sami jesteśmy informacją. Każda chwila, którą przeżywamy, po chwili, jak to przeżyjemy, staje się informacją w naszych głowach. Czyli de facto jesteśmy w pewnym sensie czymś takim jak internet. Przepływem informacji. Nasze jestestwo, nasze ego to jest też światopogląd, to jest informacja tego wszystkiego, co przeżyliśmy i co nas ukształtowało.
Da się wszystko odczytać. Istotne, czy potrafimy się nastawić na coś, na kogoś, żebyśmy potrafili to zrobić. Ale uważam, że w tym, to podobnie jak, taki przykład wam dam, podobnie jak w internecie. Czy w internecie wszystko, co jest zawarte, da się odczytać? Teoretycznie tak, ale zwróćcie uwagę, że bardzo wiele rzeczy jest do tego, do konkretnych informacji trzeba mieć klucz, kod dostępu, być na tym profilu. Wtedy jest to możliwe. Więc okazuje się, że mimo, że internet jest do odczytania w całości, to jest wiele barier, kodów, zabezpieczeń, do których my się dostać nie możemy, bo akurat nie mamy na to, do tego klucza, kodu, zezwolenia. <laughs> Tak bym to określił. Czy sny są rzeczywistością w innym wymiarze, świecie? Pawle, czy twoje dzieciństwo to rzeczywistość? Powiedzmy, że już nie jesteś dzieckiem, jesteś dojrzałym człowiekiem, czy dorosłym człowiekiem. A twoje dzieciństwo już nie jest rzeczywistością, jest wspomnieniem, jest pamięcią. Tak naprawdę rzeczywistość jest pewną iluzją. Uważaj, mówię ci, Pawle, teraz jest rzeczywistość, ale teraz już tego teraz nie ma. To może teraz jest rzeczywistość, ale już teraz tego też nie ma. To było przed chwilą. To teraz jest rzeczywistość. Nie ma jej. Za chwilę przestaje nią być. Jest tylko pozór rzeczywistego istnienia, ponieważ to teraz przemija jak sekundy. Teraz, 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 teraz. Jak umrzesz i zdziwiony zobaczysz, że dalej istniejesz i masz ego, to dalej będzie teraz, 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 teraz. Jesteś iluzją obecności, która zaraz znika, ale pojawia się następna. Czy jasnowidzenie to grzech? A czy jedzenie kury w rosole to grzech? Ona żyła. A czy idąc chodnikiem nadepniesz nieświadomie mrówkę i ją zgnieciesz, to grzech? A czy palenie w piecu zimą i kurzenie dymem na dworze i niszczeniem przez to środowiska to grzech? A czy odwaga jest grzechem? Czy lęk jest grzechem? Kolego, który pytasz, czy jasnowidzenie to grzech? Sądzę, że nie.
Grzechem może być wiele, grzechem może być właściwie wszystko, bo to zależy, mając jakiekolwiek narzędzie, zależy, do czego ono nam służy. Co z tego narzędzia robimy? Uwaga! Mając, przyjacielu, nóż w ręku, możesz ukroić chleb, posmarować go masłem, położyć jeszcze coś na to masło i poczęstować tym chlebem głodnego. Zrobisz dobry uczynek. Uwaga! Zaczęło się od trzymania noża w ręku. Ale trzymając nóż w ręku można też kogoś zabić. Więc zadaj sobie pytanie, czy w ogóle trzymanie noża w ręku to jest grzech, czy nie jest grzech. I odnieś to do jasnowidzenia lub do każdej innej rzeczy, czynności, którą ludzie robią. Grzechem jest nasz zamiar, grzechem jest nasze podejście do tego, co chcemy zrobić, a nie sama czynność. Sama czynność, jeżeli jest to intencja słuszna, z którą się wewnętrznie godzimy i odpowiedzialnie to traktujemy, nie może być grzechem. Tak. Czy sny mają znaczenie przeznaczenia? Sny są bardzo ważne. Na sny trzeba zwracać uwagę. Snów trzeba pilnować w swojej głowie. Sny coś oznaczają na chwilę, na ten moment, ale bardzo często sny są ostrzeżeniem, informacją dla nas. Jeżeli mamy jakieś charakterystyczne sny, to nie pytajmy osób drugich o te sny. Nie pytajmy innych osób, co to może znaczyć. To jest rebus dla nas. To wy sami. On jest wam tak podany, że wy sami musicie wpaść na odpowiedź, co to oznacza. Wtedy taki sen może być dla was bardzo przydatny w sensie ostrzeżenia czy przestrogi. Zwróćcie uwagę, że sny najczęściej pokazują pewną przestrogę. Często ludzie pytają mnie, dlaczego ja w swoich wizjach widzę najczęściej złe rzeczy. No, tak już jest. Ja dawałem kiedyś taki przykład. Jeżeli powiedzmy kogoś bliskiego byście odprowadzali, bo on wyjeżdża na jakąś wycieczkę, a wy już tam kiedyś byliście, no to byście powiedzieli mu tak jednym zdaniem: zobaczysz tam wiele pięknych miejsc, ale uważaj, uważaj na to, uważaj na to, tam nie idź, a do tego baru nie wchodź i uważaj jeszcze na tamto miejsce. Dlaczego? Dlatego, że dajecie mu przestrogę, żeby nie popełnił błędu, bo wy, powiedzmy, go popełniliście. Tak.